Na ewentualną szansę.
No miejmy nadzieję, że nie zapewni mu tego awansu nieudana próba Kamila Stocha, bo liczymy, że Kamil pokaże się tutaj z dobrej strony. Pięciokrotnie stał tutaj w Wiśle na podium w zawodach zimowego Pucharu Świata. Bardzo szybko zapalił Borek Sedlak zielone światło i mamy już Kamila w powietrzu. I to jest piękny skok! Wylądowany poza 125 metrem. Trochę problemów przy lądowaniu. Ogląda się tam nawiązanie Kamil, ale chyba wszystko z tym wiązaniem w porządku. 127,5 metra. Wiatr sprzyjający, ale tylko pół metra na sekundę, 5,7 będzie odjęte, a zatem będzie w czołówce tego konkursu, będzie kolejny Polak w serii finałowej. Brawo Kamil. Wygrywał tutaj, widzimy jakie problemy przy lądowaniu, ledwo się tutaj wyratował, stąd niskie noty za styl, 16,5, 16 punktów, odetchnął głęboko on, podobnie jak Adam Małysz, widzimy jak tutaj spogląda fachowym okiem na ten skok swojego kolegi. Obecnie jako okiem też prezesa Polskiego Związku Narciarskiego. Niskie noty za styl, Kamil siódmy, ale będzie w serii finałowej.
Linka mu się urwała, przytrzymująca i stąd jakiś taki moment zawahania, ale spokojnie. Kamil jest siódmy, 127,5. Dobrze, odetchnęliśmy z ulgą. Jesteśmy na tropie. <laughs>